Witajcie, dzisiaj będę na obiadek robiła kotlety mielone. Tutaj mamy bez sera, a Dominiś tutaj dwa zażyczył sobie z serem topionym w środku. Powiem wam, że on lubi takie nadziewane z serem kotleciki. Ziemniaczki też, zobaczcie, już nastawiłam. Standardowo z ziemniakami robimy dzisiaj kotleciki. Będę też robiła do tych kotlecików sałatkę, taką surówkę, ogórek, pokroję w plasterki, pomidorki, dwa. I tu mi papryki troszkę zostało, to też stwierdzam, że wykorzystam. Do tego dam śmietanę, pieprzu, soli, trochę octu. Teraz będę robiła sobie sałatkę, tak jak Wam mówiłam, zobaczcie. Pomidorki to też kroję na takie najpierw plasterki. O. A później w taką drobną kosteczkę, tak żeby też je było fajnie czuć. O. Taka surówka też jest bardzo pyszna, bo często taką robię.
Ja kotlety kończę.
Tak. O, najpierw pomidorki. Jeszcze jeden pomidorek. Dwa nam wystarczą. O. Też tak drobno. Żeby też te kawałki nie były takie za duże. U nas lubimy takie. Ja często też eksperymentuję z różnymi surówkami.
Ale słuchaj, a jakby jeszcze plasterek sera tam wrzucić?
No też można. O, a paprykę teraz zobaczcie, miałam takie dwie końcówki.
To akurat je.
To też taką kosteczkę niedużą.
Pasowałby ser jeszcze feta te w kwadracikach takich.
No ale nie mamy teraz. O, taka też jest dobra. I ogórek. Ogórek też takie większe plastry. Później w kostkę weźmiemy. Przekroimy. O. Takie kwadraciki. O, i z każdym tak plasterkiem. To tak jak wygląda.
No tak, patrzę.
Chcesz się uczyć?
Nie zadumałem się. Chciałem, a już, no.
Ty już w myślach jesz.
<laughs> Ziemniaki właśnie już dochodzą, ja I drugą porcję tych już mielonych kończę
Taki na szybko obiadek. Powiem wam, że kotlety mielone, ziemniaki, surówka byle jaka do tego. I macie pyszny, szybki obiad.
smażyć.
Na pewno większość z was też tak właśnie na szybko gotuje, jak nie macie czasu. O! Zobaczcie. Sporo tej sałatki nam wyszło. Teraz tak, wezmę sobie tą łyżkę. O, troszkę posolę. Tak żeby nie było soli. O. Troszkę octu. Tak skropić tylko, aby smak był octem. O. Trochę pieprzu. To leci. Troszkę pieprzu. O. I na końcu śmietanę.
Jak lałaś tym octem, to się skrzywiłem.
Dlaczego? No tak, nie lubisz octu. Ale my z Dominikiem lubimy. O, i to śmietanę. Możecie dodać jogurt naturalny albo majonez. My akurat dajemy śmietanę. Obiad powinien być syty, treściwy. Kolacji później można nie jeść. A obiad to zawsze powinno się zjeść treściwie.
Takie.
O, i mieszamy. Pomidor puści soki z ogórkiem. To przejdzie ładnie wszystko smakiem. I macie szybką, fajną sałatkę. O. No.
Wczoraj jak żeśmy robili te... Co to robiłaś te?
Te smoothie truskawkowe.
O, te smoothie. Jak na kolację jedno wypiłem,
No naprawdę syte jest fajne.
to już dzisiaj, do dzisiaj, do rana już nic człowiek nie jadł. Tak trzymało.
No bo to syte jest. Tak jak wam robi... <coughs> Jeszcze wam, przepraszam, nie pokazywałam tych smoothie, to też nagrałam w oddzielnym odcinku. Fajne, takie truskawkowo-bananowe nam wyszło. Bez żadnego cukru, bez niczego. Sam sok z cytryny dodałam, banany, truskawki swojskie takie od takiego pana kupiliśmy z pola.
Tak, u nas na ryneczku stoją zresztą
Troszeczkę, tak, trochę mleka daliśmy i powiem wam, pyszne, pyszne nam wyszło takie do picia. Z tego też można i lody robić, ale akurat nie mieliśmy foremek. O, i zobaczcie, mamy fajną suróweczkę. Teraz czekamy na kotleciki.
już jedna porcja jest.
Kotleciki. Tak, zobaczcie. I mamy szybki, fajny obiadek. Ziemniaki już też nam dochodzą. Tak się prezentuje mój obiadek. Ziemniaki, ta moja surówka z papryką, pomidorem i ogórkiem. No i kotleciki mielone. Taki szybki, fajny obiadek. Ja uciekam zajadać, a Was zapraszam na dalszą część filmu.